Proszę.
Proszę księdza, jakiś list przyszedł.
Jaki list?
Nie wiem, nie otwierałam.
To dziwne, bo zazwyczaj Krystyna otwiera moje listy. Dzięki Bogu nie umiesz obsługiwać komputera, bo wszystkie maile byś mi czytała. I dowiedziałabyś się, na jakich stronach mam konto premium. Dobrze, co my tu mamy? Dziękuję za list. Możesz już wyjść.
No wie ksiądz, to ja księdzu wszystko mówię, co się we wsi dzieje, a ksiądz mi się tak odwdzięcza. Dobrze, w takim razie nie powiem już księdzu, kto bez ślubu mieszka, ani z kim się nasz organista na seks umawia.
Co? Nasz organista? Taki porządny człowiek? Kim jest ta kobieta, co go skusiła?
A kto powiedział, że to kobieta?
Co? Mów mi tu wszystko, co wiesz.
Nie, najpierw list.
No dobra, to wróćmy do listu. Szanowny panie Tadeuszu Nowak, informujemy, że zgodnie z ostatnią wolą zmarłego, pana Czesława Zaciosa, został pan ustanowiony spadkobiercą domu publicznego o nazwie Chatka Ruchatka, mieszczącego się w miejscowości Jaskółkowa Wola przy ulicy Krótkiej sześćdziesiąt dziewięć. Niniejszym informujemy również, że wszelkie obowiązki związane z prowadzeniem wspomnianego domu publicznego spadają teraz na pana. O kurwa.
Dom publiczny? A co to takiego?
Burdel.
Co? A kto to ten Czesław Zacios?
Kuzyn mojej matki. Widziałem go ostatnio raz dwadzieścia lat temu. Nawet nie wiedziałem, że miał burdel.
Matko jedyna. I co ksiądz teraz zrobi?
Nie wiem. Muszę zostać sam i to przemyśleć.
No dobrze, już wychodzę. Ale jakby ksiądz chciał się poradzić, to proszę wołać.
Muszę zadzwonić do biskupa. On będzie wiedział, co robić. Szczęść Boże! Niech będzie pochwalony, księże biskupie. Stała się rzecz straszna. Co? Ruchnąłeś zakonnicę i cię teraz szantażuję? Spokojnie, załatwię to. Podaj tylko imię i nazwisko. Postraszę s**kę zamknięciem w klasztorze, to przestaniesz szczekać. Nie, nie, to nie o to chodzi. Sprawa wygląda tak. Mój daleki, zmarły krewny w testamencie zapisał mi burdel. Dziś dostałem list i nie wiem, co mam robić. Jak to co? Jak najszybciej musisz zwolnić wszystkie d***ki, potem nieruchomość przekazać na kościół, a kościół zrobi tam dom pielgrzyma. A co jeśli to nie przypadek? Może Bóg wystawia mnie na próbę i chce, bym nawrócił te kobiety i uratował ich duszę? Czuję, że to moja misja od Boga. <laughs> No nie wytrzymię. Chłop chce prostytutki nawracać.
<laughs> No ale dobra, możesz spróbować. Tylko masz na to tydzień. Jeśli za tydzień, zamiast klękać do modlitwy, nadal będą klękać do celów zarobkowych, to nie ma sensu tego dalej ciągnąć. Dobrze, rozumiem. A powiedz mi, nie dałoby się załatwić, żebym sobie jedną taką dzi*** puknął? Tak dyskretnie, żeby się, wiesz, nikt nie dowiedział. Załatwiłbyś mi to? Co? Czy biskup zwariował do reszty? Yy, to był taki test. Testowałem cię po prostu, jak zareagujesz, bo bałem się, że stałeś się już a**sem i zgodzisz się na moją niemoralną propozycję. Na szczęście zdałeś test. Możesz być z siebie dumny. Aha, test. To przepraszam, że biskupa posądziłem o takie rzeczy. No już dobra tam. Ważne, że zdałeś test. No ale teraz powiedz mi tak naprawdę, dałoby radę załatwić jakąś s**kę? Nie, no teraz biskup już przesadza, bo zaraz zadzwonię do papieża. Oj, daj spokój, to był kolejny test i przeszedłeś go wzorowo. Aha, to przepraszam. Dobra, ja kończę. Możesz dzwonić, jak ci idzie nawracanie s**wek. I jeszcze przemyśl moją prośbę. Cześć! Cześć, z Bogiem. No nic, jutro zaczynam swoją misję. Trzeba będzie się wybrać do tego burdelu, poznać te prostytutki i zacząć nawracać. Szczęść Boże.
Dzień dobry.
Nazywam się Tadeusz Nowak i dostałem list, że zostałem właścicielem tego przybytku.
A więc to pan. Czesiek mówił przed śmiercią, że przepisze ten ból komuś z rodziny. Nawet żartował, że na księdza. Ale widzę, że to wcale nie były żarty.
Widzę, że dobrze się pani znała z Cześkiem.
Jestem burdel mamą. Byłam jego prawą ręką w biznesie. Znam ten burdel lepiej niż on. Dlatego mogę być pana przewodniczką po tym wszystkim. Chociaż przypuszczam, że będzie ksiądz chciał zamknąć ten biznes.
Na razie tego nie planuję. Moim celem jest nawrócenie każdej pracującej tu prostytutki.
Ciężko będzie. Nasze dziewczyny modlą się tylko wtedy, kiedy robią test ciążowy.
Wierzę, że mi się uda. Czy mógłbym poznać cały personel?
Dobrze, szefie. Zwołam wszystkich. Proszę poczekać. Jak wiecie, Czesiek umarł. I okazało się, że przepisał b*** na tego człowieka. Poznajcie księdza Tadeusza Nowaka, nowego właściciela b***lu.
Witam, szczęść Boże.
Czy to oznacza, że b*** zostanie zamknięty i stracimy pracę?
Na razie nie. Jednak chcę wam pokazać, że można żyć inaczej. Chcę, żebyście porzucili to grzeszne życie.
Jakby ksiądz spędził ze mną noc, to nie wiem, kto pierwszy porzuciłby swoje życie.
Jessica, uspokój się, bo za karę za następną aborcję zapłacisz z własnej kieszeni. Już ci tego nie zasponsorujemy. I przepraszam za nią. Dobrze, ja może księdzu przedstawię wszystkich po kolei. No to zacznijmy od lewej. To jest Paweł. Paweł jest ochroniarzem. Kiedyś pracował na ochronie w supermarkecie, ale go zwolnili, bo nie miał grupy inwalidzkiej. To jest pani Jadwiga. Jest najstarsza ze wszystkich. Niestety choruje na Alzheimera i często to ona płaci klientom za seks. To jest Jessica. Jest najmłodsza, ma tylko dziewiętnaście lat.
Dziecko drogie, jak możesz tu pracować? Co na to twoi rodzice? Nie wstyd im za ciebie?
Nie, moi rodzice bardziej wstydzą się za mojego brata.
A czym się zajmuje?
Jest policjantem. To jest Mariola. Mariola ma męża i dwójkę dzieci.
Co? A mąż wie, gdzie pani pracuje? O, szczęść Boże, a co to, kolenda o tej porze roku? Cześć kochanie, przywiozłem ci z domu obiad. Pierogi z mięsem.
Przecież wiesz, że nie lubię z mięsem.
A już nie wybrzydzaj. Myślę, że gorsze rzeczy miałaś już dzisiaj w ustach. Dobra, ja lecę. Widzimy się w domu. Cześć.
Odpowiadając na księdza pytanie, tak, mąż wie, gdzie pracuje. Dobrze, przejdźmy dalej. To jest Roxana. Roxana jest dominą B S M. Nikt tak dobrze nie biczuje jak ona.
Widzę, że to pobożna dziewczyna. Nawet różaniec ma przy sobie.
To nie różaniec.
A co?
Kiedy indziej księdzu wytłumaczę. I dobrze, to już cały personel. Ale chciałabym jeszcze księdzu pokazać nasz nowy nabytek. Seks robota. Chce ksiądz zobaczyć?
Tak, chcę.
Proszę za mną. Oto nasz seks robot. Niezłe cacko, nie? Najnowszy model sztucznej inteligencji.
Używasz darmowej wersji próbnej czata G P T T T. Zapłać trzydzieści złotych, żeby zdobyć dostęp do najnowszego modelu.
Wszystko potrafi. Proszę zobaczyć. Zacznij wydawać dźwięki seksu.
Och, och, ale masz ciasną i mokrą c***ę. Och, zaraz się s***czę. O, o, o.
Cholera, znowu się przełączyło na męską wersję. Mów głosem kobiety i bądź kobietą.
Oto odgłosy kobiety podczas seksu.
Och, och, włóż mi głębiej, och, twoja pała jest wielka jak cukinia, och.
Fajne, nie?
I ktoś z tego korzysta?
Tak, głównie dlatego, że jest tanie. czterdzieści złotych za godzinę. Często trafiają do nas bardzo pijani klienci, więc wysyłamy ich do robota. Są tak nawaleni, że myślą, że ruchają prawdziwą k***ę i płacą jak za normalną. Może ksiądz chce spróbować?
No wie pani.
Spróbuj zachęcić księdza do seksu z tobą.
Witam, księdza. Może chce ksiądz ze mną cudzołożyć? Jestem ciasna jak ministrant. Zapraszam.
Nie, no to już jest przesada. Jestem oburzony.
Proszę księdza, to tylko takie żarty. No dobrze, i jeszcze księdzu pokażę gabinet szefa.
A oto gabinet. Wystrój skromny. Fotel, biurko, półka z książkami i łóżko, na którym Czesiek przeprowadzał rozmowy kwalifikacyjne.
Ja muszę już wracać na plebanię. Witam. Przyprowadziłem samicę drzewca, taką, o jaką prosiliście.
Dzień dobry. Pracę mogę zacząć od zaraz.
Pracę? A w jakiej formie?
No, w formie prostytutki.
Co? Powariowaliście?
Poszerzamy naszą ofertę. Wie ksiądz, ilu jest chętnych pedofili?
Nie zgadzam się na to. To już jest absolutna przesada.
Ale ja jestem chętna. Zdrowa, bez korników, nawet mech cały ogoliłam. Naprawdę się nadaje.
Nie ma mowy.
Przykro nam, ale właściciel się zmienił i wprowadzamy nowe zasady.
Aha, w sumie to gówno mnie to obchodzi. I tak zapłaciliście z góry. Do widzenia.
Pierdolcie się.
Trzeba tu wprowadzić pewne zmiany, żeby to miejsce stało się bardziej religijne.
Co ma ksiądz na myśli?
No nie wiem, może jakieś święte obrazy? Liczę na pani kreatywność.
Okej, zrobię co w mojej mocy.
Wrócę do was za trzy dni, bo mam teraz dużo pracy. I zaczniemy nawracać. Miło było państwa poznać. Szczęść Boże!
Dzień dobry, ja w sprawie umówionej wizyty dla mojego syna na siedemnastą. Marek Biazecki nazwisko. Już sprawdzam rezerwację. Zgadza się. Rezerwacja na siedemnastą, seks klasyczny, jedna osoba, opłacone z góry. Proszę sobie usiąść, za chwilę pani Jessica zawoła. Dobrze, dziękuję. Mamo, trochę się boję. To będzie mój pierwszy raz. Spokojnie, synek. Właśnie dlatego z tobą tutaj przyszłam, żebyś się mniej stresował. A to będzie bolało? Nie, nie będzie. Spokojnie. U dentysty też tak mówiłaś, a bolało strasznie. Uwierz mi, mnie też bolało, jak musiałam zapłacić. Pan Marek Biazecki, zapraszam.
Dobra, idę.
Powodzenia, synek. Dasz radę. No i jak było? Nie było tak źle. Nawet dostałem naklejkę. Dzielny klient i lizaka. No widzisz, a tak się bałeś. Dobra, wracamy do domu. A powiedz mi, dlaczego akurat do tego b***lu chciałeś przyjść? Przecież inne były bliżej. Bo tata go polecił.
Dobry wieczór. Poprosimy dwie dziewczynki. Dla mnie jakąś fajną cycatą blondynę, a dla kolegi to obojętnie. Co obojętnie? Przecież to mój wieczór kawalerski. Ja też chcę cycatą blondynę. Daj spokój. Sam mówiłeś, że jesteś tak napalony, że w***ałbyś nawet swoją narzeczoną. A obaj wiemy, że nie grzeszy urodą i żenisz się z nią tylko dla pieniędzy.
Bardzo mi przykro, panowie, ale wszystkie dziewczynki są obecnie zajęte.
No szkoda. No i co teraz?
Poczekamy. Może jakaś się zwolni.
Ty, ja se chyba idę z konia w kiblu, bo nie wytrzymam. No poczekaj no, może zaraz jakaś się zwolni.
Nie wytrzymam, idę. I przepraszam, gdzie tu jest toaleta? I korytarzem prosto. I dziękuję.
A co tu się dzieje? Czynności seksualne bez dokonania zapłaty?
Przecież używam swojej ręki. To za co mam płacić?
Ale robisz pan to w b***lu. To tak jakbyś pan poszedł do McDonalda z własnym schabowym i zaczął go wpierdalać przy stoliku. No ale... Żadne ale. Idziesz pan teraz do kasy zapłacić, albo dzwonię po policję.
No, no dobra, spokojnie. A mogę chociaż dokończyć?
Tak. Złapałem pana na czynnościach seksualnych bez dokonania zapłaty.
Ja tylko biłem konia. To jest jakiś absurd, że ja muszę za to płacić. Takie są przepisy, proszę pana. Tylko co ja mam teraz na kasę wbić? Hmm. O, wiem! Usługa, seks klasyczny, autoerotyczny. sto pięćdziesiąt złotych. Najdroższe w konia w moim życiu. Witam księdza.
Szczęść Boże. O, widzę pewne zmiany.
No tak jak ksiądz mówił. Może zaprezentuję wszystkie nowości. Pierwsza rzecz, od razu na recepcji. Nasza nowa tablica z przykazaniami. Jam jest twój przybytek rozkoszy, którym cię wywiódł z domu nudy i małżeńskiej niewoli. Pierwsze, nie będziesz miał chorób wenerycznych ukrytych przede mną. Drugie, nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno, nawet jeśli dochodzisz. Także wszelkie o Jezu, o Boże zakazane. Trzecie, pamiętaj, abyś dzień wypłaty święcił, najlepiej w naszym b***lu.
Czwarte. Czcij ojca swego i matkę swoją, ale nie mówim, że tu przychodzisz. Piąte. Nie zabijaj, czyli podduszanie prostytutek zabronione, bo może skończyć się śmiercią. Szóste. Nie cudzołóż, bez zapłaty. Siódme. Nie kradnij zabawek erotycznych, k***nów i majtek prostytutek. Ósme. Nie mów fałszywego alibi przeciw żonie swojej. Powiedz jej prawdę, że byłeś w burdelu, bo już cię nie podnieca jej stukilogramowe ciało. Dziewiąte. Nie pożądaj żony bliźniego swego, chyba że pracuje w naszym burdelu. I co, fajne, nie?
No nie wiem.
I jeszcze zamówiłam konfesjonał, żeby klienci mogli się wyspowiadać po się. Chociaż większość myśli, że ten konfesjonał to nowa atrakcja, w której można uprawiać s**.
A święte obrazki w każdym pokoju są?
Y, tak, są.
To dobrze. Chciałbym was wszystkie dzisiaj zabrać na krótką pielgrzymkę. Zwołaj dziewczyny i jedziemy. Bus już czeka.
I co, ja mam tak po prostu zamknąć b***el?
Tak. Nic się nie stanie, jak jeden dzień będzie zamknięty.
Tylko że mamy jeszcze jednego klienta, a trochę niegrzecznie będzie go tak wyprosić.
To ja to zrobię. Powiedz mi tylko, w którym pokoju jest.
W czwórce.
Kulturalnie go wyproszę. Biskup? Co tu się dzieje do jasnej cholery? Yy, nie no, to już jest przegięcie. Dzwonię do papieża. Witam, z tej strony papież. Kto mówi? Jeśli znowu ksiądz pedofil proszący o azyl w Watykanie, to od razu mówię, nie ma już miejsc. Dzwonię w sprawie biskupa. Co biskup robi? Spokojnie, to był taki test. Chciałem sprawdzić, czy jeśli nakryjesz mnie na prostytutką, to zaproponujesz mi kolejną, czy zadzwonisz do papieża. Na szczęście zadzwoniłeś do papieża, czyli test zdany. Możesz być z siebie dumny. No ale... Żadne ale. Jesteś naprawdę porządnym księdzem. Takich ludzi nam trzeba. Powiedz mi lepiej, jak ci idzie nawracanie tych kobiet. No właśnie dzisiaj zabieram je na pielgrzymkę. O, pielgrzymka! Bardzo dobry pomysł. Chętnie bym z wami pojechał, ale muszę już wracać. Do zobaczenia, z Bogiem. Szykuj się, jedziemy na pielgrzymkę.
O, tu kiedyś pracowałam jako tirówka. Pamiętam, że jak jechał wyjątkowo brzydki tirowiec, to udawałam, że jagody zbieram. A tak w ogóle to gdzie my dokładnie jedziemy?
Jedziemy do świętego miejsca, gdzie wydarzyło się objawienie. A zresztą co ja będę mówił? Pokażę wam reklamy tego miejsca.
Czy czujesz, że twoje życie traci sens przez chorobę, która odbiera ci wszystko? Czy ból sprawia, że nie masz już siły wstać z łóżka? Jeśli tak, zapraszamy do sanktuarium w Lichuju. To właśnie tutaj, sto dwadzieścia lat temu, Bóg objawił się ośmioletniej dziewczynce o imieniu Matylda, która była ślepa, głucha i niema, i przekazał jej jedno głębokie przesłanie.
Ludzie, przestańcie jeść kiełbasę w piątek.
W tym samym momencie z ziemi wytrysnęła woda. Niezwykła, święta, lecząca, cudowna. Wysłuchaj świadectw tych, którzy zostali uleczeni świętą wodą. Kiedyś nie potrafiłem czytać bez okularów, ale odkąd regularnie przemywam oczy wodą z lichuja, czytam nawet z zamkniętymi oczami. Kiedy zdiagnozowano u mnie raka, lekarze dawali mi trzy miesiące życia, ale odkąd używam świętej wody z lichuja, dają mi dziewięćdziesiąt dni. Miałem złamaną nogę, ale dzięki wodzie z lichuja noga zrosła się bardzo szybko w dwanaście miesięcy. Zapraszamy do sanktuarium w Lichuju. Święta woda uleczy cię z każdej choroby. Pamiętaj, święta woda sanktuarium w Lichuju nie może być stosowana jako substytut prawdziwych lekarstw. Wiara wspiera, ale nie zastępuje prawdziwego leczenia. Przed użyciem alternatywnych środków leczniczych skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każde alternatywne leczenie może zagrażać twojemu życiu lub zdrowiu. No i właśnie do tego miejsca jedziemy. Mam nadzieję, że dostaniecie tam duchowego objawienia i zmienicie swoje życie na bardziej moralne i zgodne z Bogiem.
Ta reklama wygląda jak totalny skam.
Bluźnisz, dziecko. Dojedziemy, to doświadczysz tego na własnej skórze. Od razu czuć duchowość tego miejsca. Chodźmy. Szczęść Boże! Witam wszystkich pielgrzymów! Macie dzisiaj szczęście, bo pani Matylda dostała niedawno kolejne objawienie od samego Boga i ma wam coś do przekazania.
Co? Przecież w reklamie mówili, że objawienie wydarzyło się sto dwadzieścia lat temu. To ile ona ma teraz lat?
osiemdziesiąt dwa.
Co?
Cicho! Zaraz święta Matylda będzie przemawiać.
Jak będzie przemawiać, skoro jest ślepa, głucha i niema?
Alfabetem Morsa.
Co?
Treść objawienia jest następująca. Ludzie! Przestańcie się zabijać! Bo jeśli nie, to ześlę na was karę w postaci wojny światowej.
Amen. Oto słowo Boże. Przemyślcie to, ludzie. Szczęść Boże. Tego ostatniego to nie jestem pewien, czy chciała powiedzieć amen, czy po prostu zesrała się w gacie. Chuj w to.
I ksiądz w te brednie wierzy?
To nie są brednie. Szczęść Boże. Szczęść Boże. Jaką butelkę ksiądz chce? Dużą za dwieście złotych, czy małą za pięćdziesiąt? Co? Myślałem, że to za darmo. Przecież to sprzeczne z nauką Kościoła. Takie lekarstwo powinno być rozdawane ludziom gratis. Jezus robił cuda za darmo. Nie kazał sobie płacić za rozmnażanie chleba. No tak, ale Jezus nie musiał co miesiąc dawać w łapę sanepidowi, żeby sprzedawać świętą wodę legalnie. A ksiądz co? Za darmo chrzci? Pochowa mi ksiądz teściową za Bóg zapłać? No właśnie, więc proszę mi tu nie umoralniać. Dobrze, już zapłacę. Dziewczyny, okazało się, że ta woda nie jest za darmo. Musimy się zrzucić. Po pięćdziesiąt złotych od osoby.
Trochę drogo. I co my z tą wodą zrobimy?
No jak to co? Wypijecie ją, a Duch Święty sprawi, że otworzą się wam oczy i zrozumiecie, czym jest prawdziwa droga do zbawienia.
A można wersję gazowaną?
Nie, nie można.
No dobra, niech będzie, proszę.
Poproszę pięć małych butelek. To będzie dwieście pięćdziesiąt złotych. Proszę. No i co? Czujecie, jak świętość wypełnia wasze ciała?
Hmm, ja chyba coś czuję.
Tak?
No, czuję, że przez dwadzieścia lat pracy w b***u nikt mnie tak nie wybuchał jak teraz. Jak mogliśmy zapłacić pięćdziesiąt złotych za zwykłą źródlaną wodę?
To nie jest zwykła woda, tylko święta. Ale faktycznie, pobieranie opłaty za świętą wodę jest trochę niemoralne. Dobra, wracajmy, bo kierowca czeka. Wracajcie do pracy. Na dzisiaj koniec nawracania. Jutro znowu was odwiedzę. Szczęść Boże. Muszę podjąć bardziej radykalne metody nawracania. Dzwonię do egzorcysty.
Szczęść Boże, tutaj ksiądz egzorcysta, w czym mogę pomóc? Szczęść Boże, chciałbym zamówić egzorcyzm. Rozumiem. Proszę mi powiedzieć, kto jest opętany i jaka płeć? Pięć kobiet. Panie, na tyle osób? To ja będę musiał zamówić cysternę wody święconej. To będzie kosztować pana ze cztery tysiące złotych. To ja jednak podziękuję. Za drogo. Zdecydowanie za drogo. Może sam spróbuję przeprowadzić taki egzorcyzm. W końcu jestem księdzem. Wiem, poszukam poradnika w internecie. O, jest jakiś. Witajcie kochani! Z tej strony wasz ulubiony ksiądz egzorcysta. Dziś nagrywam dla was poradnik, jak poprawnie przeprowadzić egzorcyzm. Krok po kroku, w domowych warunkach. Ale zanim zaczniemy, pamiętajcie o jednym. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Zapraszam też do moich poprzednich filmów, takich jak test wody święconej, która działa najlepiej, dziesięć sposobów, jak uniknąć piekła, nie rezygnując z grzesznego życia, test pielgrzymkowy, która karimata najwygodniejsza, który liść najlepiej sprawdzi się jako papier toaletowy, psycholog czy dobra spowiedź, co lepsze na depresję, test różańca z AliExpress, po ilu zdrowaśkach się rozleci i nowa seria Q and A, gdzie odpowiadam na wasze najdziwniejsze pytania, takie jak: czy polajkowanie mema z papieżem to grzech? Jakie skarpety najlepsze do pielgrzymkowych sandałów? Czy kradzież czegoś z pracy to grzech, jeśli szef jest obrzydliwie bogaty? Czy można dać pustą kopertę na kolędzie, jeśli ksiądz jeździ lepszym autem ode mnie? I wiele, wiele innych. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Horde V P N. Gwarantuje najlepszą anonimowość w internecie. Nawet Bóg nie wie, co przeglądasz, gdy używasz Horde V P N. Dobrze, wróćmy do dzisiejszego tematu, czyli jak wykonać egzorcyzm w domowych warunkach. Krok pierwszy. Wlej wodę święconą do czajnika i zagotuj ją. Krok drugi. Przelej wrzątek do głębokiego talerza. Krok trzeci. Namocz kropidło. Jeśli nie masz, użyj szczotki do kibla. Krok czwarty. Pokrop opętaną osobę. Jeśli zacznie krzyczeć, wić się jak wąż i rzucać przekleństwami, to znak, że woda działa. Ostatni krok. Wylej całą zawartość talerza na opętanego, krzycząc przy tym: idź precz, szatanie! Jeśli to się nie uda, powtórz cały proces trzy razy. To tyle ode mnie. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Szczęść Boże! Hmm, ciekawe. Sprawdźmy komentarze, co ludzie piszą. Zrobiłem egzorcyzm na teściowej. Nie zadziałało. Teraz opętana jest również moja żona, a ja musiałem uciekać z domu. Nie pozdrawiam. Może spróbuję coś innego.
O, biskup dzwoni. Cześć Tadzik. Szczęść Boże. Niestety muszę zakończyć twoją b***ową misję. Dlaczego? Bo musimy natychmiast przerobić ten b*** na dom pielgrzyma. To idealna lokalizacja na trasie do zyskującego na popularności sanktuarium. Będziemy generować duże dochody. Tylko musisz przepisać to na kościół, a dokładniej na mnie. No ale już prawie udało mi się je nawrócić. A poza tym biskup dał mi na to tydzień, a ten jeszcze nie minął. Nie ma na to czasu. Musisz wybrać albo b***, albo kościół. Masz czas do jutra. Załatw wszystko, co trzeba, pożegnaj się z paniami, zwolnij je i przyjedź do mnie, bo trzeba załatwić formalności. Rozumiem. Zadzwonię jutro. Cześć. Nie mogę z tego tak po prostu zrezygnować. Wiem. Napiszę list pożegnalny. Z przykrością muszę się pożegnać, ponieważ nie mogę być częścią miejsca, gdzie wszystko ma swoją cenę, a ludzkie gesty są tylko maską. To miejsce żeruje na ludzkich słabościach. Sprzedaje fałszywe ukojenie tym, którzy są zagubieni i samotni. Moje serce pęka, bo wierzyłem, że mogę coś zmienić, ale widzę, że jest to niemożliwe. Dlatego z bólem serca rezygnuję z bycia księdzem i opuszczam kościół. Do widzenia. Witam, moje drogie panie! Od dzisiaj jestem waszym alfem na pełen etat.